Uff, witam znowu. Um, tak, tak jak obiecałem, w tym odcinku przyjrzymy się temu, co mamy w zasadzie dostępne, do, co będziemy mieli dostępne w trakcie nadchodzącej wojny. Um, nigdy nie grałem Polską w Hearts of Iron trzy, więc będę się uczył w trakcie gry praktycznie, ale zrobiłem pewne badania wcześniej, żeby dokładnie przyjrzeć się temu, w jaki sposób jednostki funkcjonują, jakie są modyfikatory walki na poszczególnych prowincjach, żeby określić w, przynajmniej w miarę optymalną strategię, którą możemy obrać, ponieważ, powiem szczerze, wcześniej grając Włochami czy Wielką Brytanią, nie przywiązywałem zbyt dużej wagi do szczegółów, e, poza tym, że intuicji, poza intuicją, która mówiła mi, że wiadomo, w lesie łatwiej się bronić, trudniej las atakować, tak samo z górami, e, rzeki trudno przekraczać, ale nigdy nie sprawdzałem dokładnie, jakie są modyfikatory, e, konkretnie procentowe do ataku i obrony przy, e, przy udziale tych prowincji, tych charakterystyk prowincji. E, teraz rzuciłem trochę na to okiem. E, zaraz, zaraz dojdziemy do pewnych wniosków z tym, z tym związanych. Poza tym też zwróciłem, ok-, zwróciłem okiem dokładnie na to, w jaki sposób cechy dowódców wpływają na jednostki, co też opiszę. Um, ponieważ wcześniej też raczej to na intuicję um, przyjmowałem, ale moja intuicja się tak bardzo nie myliła. Więc teraz poopisuję trochę szczegółów z tym związanych w taki sposób, żebyśmy się wszyscy czegoś nauczyli i ja żebym sobie to, to utrwalił. Więc tak. Um, sekunda, tel S M S. Okej. Więc tak, um, jeżeli chodzi o dowódców, to okazało się, że dowo-, dowództwo um, teatru wojennego, czyli to najwyższego poziomu, jest stosunkowo mało istotne w trakcie prowadzenia walk, ponieważ um, jedyne co ono daje tak naprawdę, to zmniejsza karę za współudział w bitwie bardzo wielu dywizji, co w przypadku Polski nie będzie dla nas tak bardzo istotne, ponieważ tak dużo dywizji w trakcie jednej bitwy nie będzie brało udziału. Jeżeli zapisałem sobie tutaj te wartości mniej więcej i jeden poziom umiejętności dowództwa na poziomie teatru wojennego um, umożliwia, znaczy nie, inaczej, może tak, e, normalnie, bez żadnych kar w bitwie może brać udział dwanaście jednostek, e, dwanaście dywizji naszych wojsk w jednej bitwie. Każda dodatkowa dywizja to jest jeden procent kary do efektywności walki, więc to nie jest aż tak duża kara. A umiejętności dowódc-, e, dowództwa na poziomie teatru wojennego niwelują tą karę. Czyli z każdym pun-, punktem, e, umiejętności naszego, mm, naszego dowódcy możemy mieć o jedną dywizję więcej, która nie podlega karze, czyli w przypadku, czyli jeżeli mamy bazowe dwanaście jednostek, które może walczyć bez kary, jeżeli mamy dowódcę, który ma jeden poziom umiejętności, to, to wtedy w jednym miejscu może bez kary walczyć trzynaście jednostek. Jeżeli ma dwa punkty umiejętności, no to może walczyć w jednym miejscu bez kary trzynaście jednostek, i tak, czy czternaście jednostek i tak dalej, i tak dalej, więc to ma znaczenie tylko przy dużych bitwach w obrębie teatru wojennego. I tak naprawdę nie będzie dla nas zbyt istotne, dlatego nasz główny dowódca prawdopodobnie nie będzie zbyt bystry. Następną kwestią są umiejętności specyficzne dowódców, takie jak, jak te właśnie, czyli doktryna defensywna, komando i tak dalej. To są cechy specyficzne dla konkretnego dowódcy, które nadają mu jakiegoś charakteru i sprawdziłem dokładnie, w jaki sposób one działają. I wcześniej miałem taką intuicję, że no, prawdopodobnie będą one miały największe znaczenie na poziomie dywizji, ponieważ, czyli na najniższym poziomie dowodzenia, ponieważ jeżeli ktoś umie dowodzić czołgami na przykład wyjątkowo, no to jasne, że będzie to najbardziej efektywne w sytuacji, w której bezpośrednio będzie tymi czołgami zarządzał. Tak myślałem i tak rzeczywiście jest, ale po sprawdzeniu dokładnym yy, bonusy z tych umiejętności przechodzą między, przechodzą na jednostki w, z dowódców w ten sposób, że jednostki podległe dowódcy dywizji, czyli te bezpośrednio podległe dowódcy, um, otrzymują sto procent korzyści z jego konkretnej cechy. No to, jeżeli natomiast są one oddalone dwa poziomy dowodzenia od dowódcy, od dowódcy, czyli jeżeli mamy powiedzmy kilka dywizji, którymi dowodzi dowódca dywizji, znaczy mamy dywizję, którą do, dowodzi dowódca dywizji, ale nim dowodzi jeszcze dowódca korpusu, to jeżeli ten dowódca korpusu posiada specjalne cechy, to te jednostki, które są podległe dowódcy dywizji na samym e, końcu naszego łańcucha dowodzenia, otrzymują połowę bonusów związanych z cechą dowódcy korpusu. Dlatego powinniśmy e, zdecydowanie wybierać e, naszych dowódców dywizji z jak największymi e, cechami konkretnymi. E, znaczy z jak największą ilością konkretnych cech. Natomiast e, czym dalej, tym jest to coraz mniej istotne. Także dowódca teatru, umiejętności dowódcy teatru wojennego konkretne mają wpływ tylko do, dosłownie kilkuprocentowy. To znaczy kilka procent e, z tych bonusów jest w jakiś sposób e, rozdrabnianych na, na wszystkie mm, jednostki wojsk, które, którymi dowodzi ostatecznie na samym dole łańcucha dowodzenia. Więc tak wygląda sytuacja z dowództwami. Poza tym um, Umiejętności, e, poza tymi specjalnymi cechami, ja sobie tutaj też zapisałem i teraz sprawdziłem, poza tymi ogól-, e, szczególnymi cechami dowódców, czyli tak jak tutaj mamy właśnie czarodziej logistyczny i tak dalej, mamy też umiejętności i one znaczą, czyli o ile, o ile specjalne cechy dowódców um, po prostu słabną wraz z oddalaniem się dowódcy od konkretnej dywizji, słabnie ich wpływ, o tyle umiejętności um, te ogólne, czyli skill dowódcy, jest jakoś, ma jakościowo zupełnie inny wpływ na dywizję w zależności od tego, na jakim poziomie dowodzenia dowódca jest. I teraz już e, tutaj czytam dokładnie, jaki to ma wpływ, bo to jest dosyć ciekawe. Nie zdawałem sobie z tego sprawy wcześniej. Um, więc tak, skill generała ma, tak jak mówiłem na początku, zmniejsza po prostu karę przy, w sytuacji, w której bardzo wiele dywizji bierze udział w jednej dużej bitwie, co nam jest w ogóle prawie nieprzydatne, bo aż takich dużych bitew raczej nie będzie powyżej dwunastu naszych dywizji. Nie mamy po prostu tyle wojska, a linia frontu będzie dosyć długa. Natomiast jeżeli dywizja na poziomie um, grupy armii, każdy jego punkt umiejętności zmniejsza o pięć procent konsumpcję zaopatrzenia przez podległemu dywizję. Co jest już dosyć istotne, powiedziałbym, ale myślę, że w naszym przypadku nie będzie to aż tak bardzo istotne, bo myślę, że raczej nie będzie problemów z zaopatrzeniem w sytuacji, w której no, infrastruktura jest tutaj dosyć niezła i tak dalej. Natomiast dowódcy armii dodają jeden procent do organizacji swoich dywizji z każdym punktem umiejętności, co jest no, już dosyć konkretnym bonusem. Następnie są dowódcy korpusów dywizji i oni mają pewne, dają pewne korzyści taktyczne związane z tym, że w czasie bitwy jest większa szansa, że w trakcie, że do bitwy dołączą jednostki rezerwowe. Bo często jest tak, że kiedy bitwa między dwiema dywizjami się zaczyna, to tylko część brygad, czy część jednostek bierze w nich udział i potem reszta jednostek z czasem się dołącza do bitwy w taki sposób, że bitwa z czasem tak jakby przybiera na sile, kiedy coraz nowe jednostki się do niej dołączają. Natomiast granica dołączenia się tych jednostek jest wyznaczona przez e, szerokość frontu, która jest dostępna, czyli po prostu zbyt dużo jednostek nie może brać udziału w bitwie, kiedy mm, bitwa odbywa się na krótkim odcinku frontu, bo po prostu się nie zmieszczą na tym odcinku frontu nasze wszystkie dywizje i oddziały, prawda? Natomiast e, nie jestem przekonany w stu procentach, jak duża jest to korzyść, ale myślę, że może być dosyć spora w zależności od tego, jak bardzo ta szansa jest zwiększona. Niestety nie znalazłem wartości liczbowej tej szansy, Ale patrząc na to, w jaki sposób e, te korzyści są coraz większe wraz z dochodzeniem do dowódców, którzy są jak najbliżej dywizji, myślę, że to może być bardzo duża korzyść, że nasze dywizje będą się włączały do walki szybciej, tworząc tak jakby początkową przewagę, dopóki cała linia frontu się nie wypełni. Natomiast największą korzyść dają umiejętności konkretne do naszych dowódców, um, którzy są najbliżej e, dywizji, czyli bezpośrednich dowódców dywizji, ponieważ każdy punkt umiejętności zwiększa efektywność walki aż o pięć procent. I wow, e, nie spodziewałem się w życiu, że jest to aż tak dużo. I teraz na pewno w tej sytuacji, w której będziemy musieli wszystko bardziej, bardzo starannie zaplanować, żeby mieć jakiekolwiek szanse w tej e, wojnie, będzie trzeba to wziąć pod uwagę i właśnie wybrać przede wszystkim dowódców e, dywizji o jak najwyższych umiejętnościach, jak najwyższych, e, jak najwyższych, znaczy jak najduż-, największej ilości jak najbardziej użytecznych specjalnych umiejętności i po prostu jak najgorszych e, dowódców przesuwać dalej w łańcuchu dowodzenia. E, jak grałem Włochami i Wielką Brytanią, przyjąłem trochę inną strategię, bo tak naprawdę nie byłem pewny do końca, w jaki sposób to działa i tak bardzo się nie interesowałem, bo wiedziałem, że do mojej gry nie będzie to tak bardzo potrzebne. Nie przechyli to szali zwycięstwa raczej. Um, ale teraz trzeba będzie wziąć e, uwagę, mm, przyłożyć do tego dosyć dużą. Poza tym e, przyjrzyjmy się naszym e, wojskom, które mamy w tym momencie. Skoro już wyjaśniliśmy kwestię naszych dywizji. Ja, ja te dywizje ustawię już poza nagrywaniem, bo nie będzie szan-, nie, nie będzie sensu śledzić dokładnie, jak analizuję um, te wszystkie wartości, które tutaj są, tylko po prostu opiszę, do jakich wniosków doszedłem na samym końcu, bo, bo inaczej byłoby to dosyć nudne. Um, ale tak wstępnie, co zamierzam zrobić. Um, i potem w przyspieszeniu, ewentualnie w następnym odcinku to zrobię. Um, jak widać, Polska ma wbrew pozorom dosyć sporo wojska, e, szczególnie zdaje się... Gdzieś tutaj było chyba. Wydaje mi się. O, właśnie, tutaj. W Ostrowcu, czy nie w Ostrowcu? W Lublinie szczególnie. Więc jeżeli zobaczymy ilość dywizji piechoty, które ma Polska, to jest to dosyć duża ilość. Polska, zdaje się, jeżeli dobrze pamiętam historycznie, była jedną z regionalnych potęg, takich naprawdę solidnych w tamtym okresie, porównywalnych z Francją. Nawet nie jestem pewny, czy, czy nawet Polska nie była, w, jeżeli by nie podliczyć wszystkiego, nawet silniejsza trochę od Francji. Ale nie cytujcie mnie, jeżeli o to chodzi, bo nie jestem tego pewny. Coś mi się takiego w każdym razie obija o uszy, że Polska jest naprawdę olbrzymią potęgą. Następna informacja, która jest dosyć istotna, jest to, że Jeżeli chodzi o Czechosłowację, Czechosłowacja, to pamiętam z Hearts of Iron drugiej części, posiada trochę wojsk pancernych i jeżeli będziemy myśleli o wojnie z Czechosłowacją, to może być dosyć uciążliwe. Tak samo jak ich wojska wysokogórskie, które będą bardzo skuteczne na tych wzgórzach. Mają dosyć, też jak sprawdziłem, zaskakująco dużo, duże bonusy do, um, do efektywności walki, nawet na wzgórzach, nie tylko, nie tylko na górach, tak jak wydawało mi się, ale także nawet na tych zwykłych wzgórzach mają olbrzymie bonusy naprawdę. Więc to, to byłoby dosyć e, uciążliwe poza tymi e, dywizjami pancernymi, więc to będę musiał przemyśleć. I pewnie jakoś w locie będę o tym myślał, mówiąc o dalszych elementach. E, I myślę, że pierwszą rzecz, e, którą zrobimy, chociaż hmm, dobra, jeszcze, jeszcze do tego wrócimy, bo mamy dwie opcje w tym momencie. Albo zaatakować Litwę, albo zaatakować Czechosłowację. I musimy zaatakować jeden z tych krajów, nie ma innego wyjścia, ponieważ e, mechanika Hearts of Iron trzy działa w ten sposób, że kiedy prowadzimy wojnę, państwo dostaje bardzo dużo bonusów. E, niech ja tylko zobaczę tutaj tą produkcję. Czyli zdaje się, że znacznie zmniejsza się e, zapotrzebowanie na dobra kons- konsumenckie, zwiększa się produkcja, um, czyli te rzeczy, które są nam najbardziej potrzebne w trakcie, w trakcie walki. Więc czym dłu- bardziej długotrwałe wojny prowadzimy, tym nasze państwo staje się na dłuższą metę mocniejsze, co jest dokładną odwrotnością rzeczywistości, <laughs> jeżeli dobrze e, pamiętacie i kojarzycie. E, nie wiem, czy jest to realistyczne rozwiązanie, chyba że przyjmiemy, że jest to wzmacnianie się państwa instytucjonalnego kosztem ubożejącego narodu. To może w tym sensie może i jest to jakaś zasada, że czym dłużej państwo prowadzi wojnę, tym staje się silniejsze kosztem swojego narodu. Może i tak jest. Um, Ale trzeba będzie wypowiedzieć tą wojnę i teraz będę musiał zdecydować albo jeżeli uznam, że będę w stanie Czechosłowację podbić wcześniej, jeżeli uznam, że w innym przypadku nie będę w stanie podbić Czechosłowacji całej, zresztą zobaczymy punkty zwycięstwa, jakie tutaj są do zdobycia. Hmm. No nic, jeszcze, jeszcze nad tym pomyślę. Jeżeli nie będę w stanie, jeżeli uznam, że nie będę w stanie podbić Czechosłowacji, to najpierw pod, e, podbiję Litwę i po prostu na tym skończę ewentualnie, potem ewentualnie może tylko Słowację po Anschlussie. Um, co tam jeszcze? A! Jeżeli chodzi o Kwestie jeszcze związane z, ter- z terenem i liniami frontu. Od razu przełączę na widok e, terenu, ponieważ on będzie bardzo istotny. I jako że granice są dosyć wyraźnie widoczne i znamy je też z pamięci i naszej wiedzy historycznej, to myślę, że mapy politycznej nie będzie sensu zbyt często włączać podczas gry Polską, a wiedza o terenie, który mamy dostępny, będzie bardzo przydatna. I tak um, musimy ustalić pewną linię obrony, ponieważ jasnym jest, że najpierw wypadałoby i najlepiej wydaje się, że będzie podbić Prusy Wschodnie, ale nie możemy tego zrobić kosztem zbytniego obluz- obluzowania zachodniej linii frontu, żeby Niemcy się przebili. W związku z tym trzeba będzie ustalić jak najlepszą, jak najbardziej optymalną linię frontu przebiegającą przez konkretne prowincje. I tak teraz już jak tutaj widzę, um, zaczynając od Gdańska, mm, byśmy mieli tak, Gdańsk, potem Kościerzyna, ponieważ to jest las, który daje dosyć duże bonusy do obrony. A i... A to zaraz do tego wrócę. Um, chodzi o inżynierów. Inżynierowie um, dają bardzo duże bonusy do obrony, kiedy jednostka posiadająca brygadę inżynierów broni się w specjalnym rodzaju terenu, typu wzgórza, las, czy nawet e, za rzeką się znajdując. I to są naprawdę olbrzymie bonusy, zdaje się sięgające pięćdziesiąt procent. Też byłem wręcz zszokowany tym, kiedy to zobaczyłem, ale trzeba będzie to wykorzystać. I biorąc pod uwagę to, że będę po prostu budował dużą liczbę brygad inżynierów w taki sposób, żeby właśnie optymalnie wykorzystać te prowincje i zatrzymać armię niemiecką do czasu, kiedy uda mi się podbić całe Prusy Wschodnie i przejdę do kontrat- będę mógł potem przejść do kontrataku, właśnie ustalimy naszą linię frontu. Więc tak, Gdańsk, Kościerzyna, która jest lasem, potem Grudziądz, ponieważ Grudziądz, tak, Grudziądz, Grudziądz, ponieważ on sąsiaduje z Bydgoszczem przez rzekę chyba, zdaje się, tak. A rzeka daje olbrzymie kary e, atakującemu, też zdaje się sięgające około pięćdziesiąt procent, czy, czy może nawet więcej? Nie pamiętam już dokładnie, ale są to olbrzymie kary i trzeba będzie to e, wykorzystać. Czyli tak, Grudziądz, e, potem byłby nie Bydgoszcz, wpuścimy Niemców do Bydgoszcza, ponieważ Bydgoszcz nie sąsiaduje, znaczy nie, nie rozdziela Bydgoszczy rzeka, między, nie ma rzeki między Bydgoszczą a Tucholą i Wą-, Wągrowcem? <laughs> Nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy to jest poprawna nazwa, ponieważ nie kojarzę takiego obszaru Polski, ale dobra. Na pewno ktoś kojarzy. O, ale szybko ten czas minął, ale jeszcze zdążę powiedzieć coś o, um, o tej linii frontu, więc tak.
Brodnica następnie, ponieważ Brodnica sąsiaduje z Bydgoszczą e, przy pomocy rzeki. Rzeką. Sąsi- e, rzeka rozdziela Brodnicę i Bydgoszcz, więc to nam pozwoli e, chronić Brodnicę stosunkowo mocno i nasze siły, które będą operowały w Prusach Wschodnich. Tak samo silnym punktem obrony będzie Toruń. I Toruń będzie bardzo trudny do zdobycia dla Niemców, ponieważ jest tutaj i rzeka, i las. I myślę, że tutaj akurat mm, będę mógł sobie pozwolić na stosunkowo, umieszczenie stosunkowo małej liczby dywizji ze względu na wykorzystanie optymalne tych wszystkich bonusów, które będą dostępne, ale to jeszcze podliczę, w jaki sposób to rozdzielić. Następny do obrony. No i tutaj się zaczyna problem tak naprawdę. E, tutaj stosunkowo solidna linia frontu, e, wzmocniona przeszkodami naturalnymi, natomiast w centrum Polski pojawia się Inowrocław, który tak naprawdę jest równiną. Um, chyba żeby oprzeć linię frontu aż o Łódź. Ale to tak czy inaczej, tutaj jest praktycznie tylko równina, więc zaraz zobaczmy, z czym sąsiaduje Jarocin. O, on sąsiaduje ze wszystkimi rzekami, więc dobrze byłoby go wykorzystać. Zrobić taką linię. Ha, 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 hmm. Z Kaliszem rzeką, z Jarocinem rzeką Konin sąsiaduje, tylko z Inowrocławiem nie. A Włocławek sąsiaduje rzeką z Inowrocławiem. Więc w każdym razie tak czy inaczej jedna z tych prowincji będzie musiała um, znaczy sąsiaduje po prostu zwykłą równiną, dlatego będzie musiała mieć wyjątkowo dużą liczbę piechoty, która zrekompensuje brak bonusów obronnych. I w jakiś, jakoś tutaj przeprowadzi się tą linię frontu. Dalej idąc na południe, jakoś do tego Wielu, e, Wielunia. Tak myślę. Hmm, do Wielunia i znaczną część, chociaż hmm, może by sobie ten Wieluń darować i oprzeć linię frontu na tą rzekę, która tędy płynie. Dzięki temu można byłoby aż do Radomska. No tak, to chyba będzie najlepiej. Konin, Zduńska Wola, ewentualnie wycofanie się do Łodzi jako drugiego punktu oporu w razie przedarcia się Niemców. Potem Radomsko na dół. Niżej będzie Lubliniec, który jest równiną, w którym też będzie trzeba skoncentrować dużą liczbę wojsk piechoty zwykłej, żeby zrekompensować brak bonusów i łatwość ataku Niemców na tą prowincję. I potem będzie, będą Katowice i ewentualnie Rybnik jako wstępny punkt oporu, z którego będzie można się wycofać na Cieszyn w razie problemów. E, tak, i to wydaje się właśnie dobra linia obrony, e, na której umieścimy większość naszych dywizji.
Więc tak, e, to by było na razie na tyle. Ja od razu postaram się nagrać następny odcinek i umieścić go w internecie w miarę szybko, ponieważ tak naprawdę niewiele zdążyłem powiedzieć, mimo tego, że wydaje mi się, że dużo mówiłem. E, no ale zdążyłem przynajmniej opowiedzieć o tym, w jaki sposób dowódcy wpływają dokładnie na przebieg walk, co, co myślę, że jest dosyć pouczające i dla mnie, i dla was. Dobra, to w takim razie to byłoby na razie na tyle. Um, więc do następnego odcinka.